Niemiecka armia robi co może, by przyciągnąć nowych żołnierzy. Sięga jednak do tej samej kurczącej się puli siły roboczej, co inne niemieckie firmy poszukujące nowych pracowników. Niemcy już teraz nie są w stanie obsadzić setek tysięcy stanowisk z powodu braku rąk do pracy. Bundeswehra ma około 180 tysięcy żołnierzy w służbie czynnej. To znacznie poniżej średniej dla członków NATO. Do 2031 roku niemiecka armia ma liczyć 203 tysiące żołnierzy. W tej chwili brakuje jej 22 tysięcy. Czy da się załatać tę dziurę? Zwłaszcza że pobór do wojska nie jest obowiązkowy. Bundeswehra zaczyna rozsyłać listy do wszystkich osób w wieku od 18 do 25 lat. Pojawia się na wydarzeniach związanych z grami i fitnessem i jest aktywna w mediach społecznościowych. Ale problem polega na tym, że Niemcy nie chcą iść do wojska. W ankiecie na temat gotowości do obrony kraju 60% obywateli stwierdziło, że prawdopodobnie lub zdecydowanie nie są chętni. Czy zatem Bundeswehrze uda się uzupełnić kadrowe luki?